Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w siedzibie Mercedesa.
Ale nie będziemy rozmawiać.
Przepraszam, przychodzenie, łapanie za rękę to jest kultura?
Значит, наш автомобиль, правильно, по нашему автомобилю.
Pierwsza sprawa, łapy przy sobie, dobra, to jest po pierwsze.
Cześć, tu Adam.
Cześć, tu Szymon.
Sprawa fabrycznie wadliwego Mercedesa S sześćdziesiąt trzy A M G zabrnęła już naprawdę bardzo daleko. Ostatnie wydarzenia zmusiły nas do wizyty w salonie fabrycznym w Warszawie.
Przy okazji dowiedzieliśmy się, że klienci Mercedes-Benz, którzy zdecydują się dochodzić swoich roszczeń gwarancyjnych, powinni liczyć się z tym, że Mercedes może ich straszyć policją.
Jak widać, Mercedes-Benz wciąż wyznacza nowe standardy w relacjach z klientami. Zanim jednak przejdziemy do materiału, odpowiemy Wam na najczęściej zadawane przez Was pytania. Po pierwsze, sprawa jest na etapie sądowym, a w sprawie został wyznaczony biegły.
Po drugie, auto faktycznie zwróciliśmy Mercedesowi, ale nie zawarliśmy żadnej ugody. Było to zwykłe rozwiązanie leasingu ze stratą po mojej stronie blisko trzystu tysięcy złotych.
Szymon zdecydował się przerwać umowę leasingu, ponieważ było już wiadomo, że w sprawie będzie wypowiadał się biegły sądowy i nie było sensu dłużej płacić za samochód, którego i tak nie dało się używać.
Wadę zgłosiłem kilka dni po odbiorze auta z salonu i od tego momentu większość jazd tym autem była wyłącznie w celu wykazania Mercedesowi jego wadliwości.
W konsekwencji samochód Szymona spędził w serwisach Mercedesa łącznie około dwunastu miesięcy, a dwadzieścia pięć spośród trzydziestu ośmiu tysięcy kilometrów, które przejechał samochód, zostało zrobione w związku z weryfikacją auta.
Dużym problemem w dochodzeniu roszczeń gwarancyjnych w sprawie wadliwego Mercedesa okazało się korzystanie z usług Mercedes-Benz Leasing. Dlatego też praktyki tej firmy przeanalizujemy dokładnie w jednym z następnych materiałów.
Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w siedzibie Mercedesa przy ulicy Daimlera jeden.
Sprawa jest na etapie sądowym, to znaczy w sprawie jest powołany biegły, który ma e, zabezpieczyć dowód, czyli naszego e, Mercedesa S sześć trzy A M G, który zgodnie z informacją udzieloną sądowi znajduje się tutaj. Za chwilę wejdziemy i poprosimy panów o to, żeby pokazali nam miejsce, gdzie znajduje się samochód, gdzie jest dokładnie zaparkowany, bo chcemy sprawdzić, czy Mercedes nie grzebie przy tym samochodzie, czy czegoś przypadkiem nie próbują wymienić, nim biegły zdąży to auto przebadać. A ja chciałem kogoś z Mercedes-Benz Polska prosić, bo mam e, postanowienie sądu i chcę sprawdzić, gdzie znajduje się samochód zgodnie z postanowieniem sądu. Potrzebuję kogoś z Mercedes-Benz Polska. Okej. S sześćdziesiąt trzy A M G, samochód. Chodzi mi o to, e, gdzie on stoi u Państwa.
Jakiś dealer jest i no, to siedzi ten samochód.
Tak. No nie, chcieliśmy zobaczyć, bo ma być zabezpieczony, no.
No tak, tak, tak.
No tak.
No ja chcę wiedzieć, czy na przykład nikt tutaj nie kombinuje czegoś przy tym samochodzie, nie? Czy go na przykład potajemnie nie wymienia mu części. O to mi chodzi. Ja nie chcę dokumentów, tylko ja chcę samochód yy, w tym momencie sobie zobaczyć.
No mamy postanowienie sądu, bo samochód będzie jakby musi być zabezpieczony na oględziny.
Yy, charakter tej wizyty jest taki, że nie można być na nią umówionym, bo to jest taka kontrola strony, no nie?
Na recepcji głównej nie uzyskaliśmy informacji o miejscu postoju samochodu. Udaliśmy się więc na recepcję serwisu. Zobaczcie, jak rozwinęła się sytuacja.
Przepraszam pana bardzo, potrzebuję znaleźć parking pracowniczy P H jeden. Tam stoi samochód, który jest e, przedmiotem postępowania sądowego. E, jako strona postępowania chciałem po prostu sprawdzić, czy on się tam znajduje.
Proszę w recepcji zapytać.
Tutaj pani, tak?
Ja, ja niestety nie wiem, gdzie jest.
Nie wie pan, gdzie jest parking P H jeden?
Nie, nie lubię.
Przepraszam, może pani nam powie, gdzie jest parking P H jeden pracowniczy, czy tam znajduje się samochód będący przedmiotem postępowania, e, którego ja jestem stroną.
Dobrze, ale prosiłabym o nienagrywanie budynku, bo jest zakaz nagrywania, dobrze?
Od kiedy my tu zaczęliśmy przyjeżdżać, to, to się pojawiły nagle zakazy wszystkiego, nagrywania, paluszków, jedzenia. No, dziwnym trafem ktoś coś ma do ukrycia, bo na pewno nie my. Nikt nie chce zejść na konfrontację, sprawa się dalej ciągnie, żadnych informacji, e, nikt nie chce zejść, nie ma osoby upoważnionej, która może jakiejkolwiek informacji udzielić, no cyrk. Ani panie recepcjonistki, ani też żaden z pracowników nie chcieli nam udzielić informacji, gdzie znajduje się samochód. Na szczęście całą sytuację uratował przemiły pan kierownik.
Potrzebuję parking P H jeden zlokalizować i żeby pan mnie tam zaprowadził.
Przepraszam, czy pan ma pan jakiś samochód w serwisie u nas?
Nie, mam samochód, y, który...
To dziękuję, ale nie będziemy rozmawiać. Bardzo proszę.
Ale przepraszam bardzo, chwileczkę.
Przepraszam, ale panowie nie macie u nas.
Ale nic mi pan nie zrobił.
Pan, panowie nie macie u nas samochodu, nie będziemy na ten temat rozmawiać.
Mamy, mamy u was samochód, tylko nie w serwisie.
Tylko przed prawnikiem. Tylko przed prawnikiem.
Proszę?
Tylko przed prawnikiem.
No to tutaj mamy prawnika.
Ale z naszymi prawnikami również.
No to proszę pana wołać, nie ma problemu.
To, no to niech, to niech zejdzie.
Ja też jestem prawnikiem, tak się składa, tutaj mamy człowieka z kancelarii, no i proszę pana o...
Szanowni panowie, skończmy tą rozmowę, ponieważ będzie, będę zmuszony wezwać ochronę.
Niech pan za... Ale...
Proszę nie filmować. Bardzo proszę nie filmować.
Niech pan wzywa kogo pan chce, niech pan prawników wezwie, skoro tylko oni są do rozmowy, no nie?
Jest zakaz.
To jest właśnie Mercedes. Złodzieje.
Proszę pana, krótkie pytanie. Yy, idzie pan ze mną na ten parking, czy nie? A czy macie coś do ukrycia, czy grzebiecie przy tym samochodzie w tym momencie? O co chodzi w ogóle?
Proszę tego nie nagrywać. To po pierwsze.
Proszę pana, yy, ja nie mam czasu, niech pan rozmawia ze mną o tym.
Samochodu u nas, samochod, samochodu u nas nie ma, to taką informację pan już dostał.
Pana, nie wiem, pan dotyka, pierwsza sprawa, łapy przy sobie, dobra, to jest po pierwsze. Po drugie, umie pan czytać? Co tu jest napisane?
Proszę stąd wyjść.
Co tu jest napisane? Proszę mi powiedzieć, co tu jest napisane?
Proszę mnie nie dotykać, proszę mi dać przejść.
Dobra, nie dogadamy się, Szymon, to... Nie dogadamy się.
Proszę bardzo, kierownik serwisu tak się zachowuje. No i co, Adam, co robimy? Wyszliśmy teraz z siedziby Mercedes-Benz Polska. Panowie nie chcą nam pokazać, gdzie znajduje się samochód.
A pracownicy nie wiedzą, gdzie jest parking pracowniczy.
<laughs> Dokładnie.
P H jeden.
A w tym momencie sytuacja jest taka, że postanowie-, zgodnie z postanowieniem Sądu Rejonowego w Krakowie biegły ma przebadać ten samochód pod kątem wad, które wskazywaliśmy. No tylko my jako strona postępowania chcemy sprawdzić, czy ten samochód na pewno się tutaj znajduje i czy nie jest w tym momencie...
I chcemy zapytać jeszcze o biegłego. Konkretne pytanie zadać.
Tak, i, i czy sprawdzić przede wszystkim, czy nic nie jest przy tym samochodzie w tym momencie robione, no bo on ma być do oględzin biegłemu przedstawiony w takim stanie, w jakim był w momencie, kiedy żeśmy to auto odstawiali tutaj do, do centrali. I to chcemy sprawdzić i to jest nam utrudniane. Nikt nam nie chce w ogóle powiedzieć, gdzie się ten samochód znajduje. Idziemy sami zobaczyć, bo mamy wskazane w piśmie do biegłego z sądu, że samochód znajduje się na parkingu pracowniczym P H jeden, więc po prostu olani przez cały serwis pójdziemy sprawdzić to sami.
Tak, zas...
Może pan nam tylko sprawdzić, bez podchodzenia do auta, czy ono tu jest, bo chodzi o to, wie pan, że jak tego auta tu nie ma, to ja mam uzasadnione przypuszczenie, że ono jest dubane to auto, tak? Czyli że jest popełniane przestępstwo.
Rozumiem. Nie mogę, nie mogę, ponieważ to jest mój posterunek, także ja tutaj e, mam obowiązek.
No ale tam pana kolega stoi, no nie? I macie kamery pewnie, to możecie z kamer sczytać wszystko. Z kamer możecie każde miejsce sczytać.
Proszę, proszę to z, załatwić z górą, prawda, z Mercedesem.
O, pan kierownik idzie.
Co pan kierownik z nami pójdzie?
Dobry. Dobrze, że państwo jesteście.
Tak, tak, dobrze, panowie przyjechali, to nic nie dzwoni.
Co się stało?
Znaczy właśnie nic się nie stało. My jesteśmy tutaj na, w ogóle na gruncie prawa cywilnego, yy, czyli na mocy postanowienia sądu, które tutaj mam w ręce, yy, które mówi o tym, że samochód, którego ja byłem leasingobiorcą kiedyś, a go, a go zwróciłem, yy, bo miało wady, to, to ten samochód oczekuje w tym momencie na yy, badanie przez biegłego. Yy, no i chcieliśmy się upewnić, czy samochód
Bo jest określone w piśmie sądowym, gdzie to auto ma stać i chcemy się upewnić, że on tu stoi. Że oni go nie sprzedali, nie przewieźli.
i że nie jest przy nim nic yy, robione.
No rozumiem, dobrze, okej. A poli... Do czego policja jest wezwana, bo tego nie rozumiem.
Bo staliśmy w środku i prosiliśmy pracownika, żeby oddelegował i podszedł pracownik na parking, z nami stoi samochód i byśmy poszli.
My też nie.
Tyle.
I podszedł czy nie?
Nie podszedł.
Nie podszedł. Powiedzieli, że nie podejdą.
Zadzwonił na policję.
A stoi.
Powiedział, że no
No, nie chcą
Dobra.
nie wiemy.
nam tego powiedzieć.
Pokażę mi pan to, dobra, o tego nie, nie trzeba.
Tu jest postanowienie sądu.
Mercedes-Benz, tak, Matic, ten, Tak, tablicę rejestracyjną to ma? Yy,
Nie, on miał tablicę K R yy, po numerze V I N
Po numerze V I N go można zidentyfikować.
Który tutaj też jest na tablicy. Dobra, y...
K R osiem osiem H M zero dziewięć, taki miał.
Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz zobaczymy.
Tu ma pan też to drugie.
Zaraz to wszystko pododajemy, okej? Zaraz tam pójdziemy. Nie uzyskaliśmy żadnych informacji. Także my odnotujemy interwencję. Tak, macie tutaj panowie jakieś podejrzenie oszustwa czy coś w tym celu.
To można na komisariat.
Wyjaśnimy Wam teraz, skąd w ogóle wzięła się nasza wizyta w Warszawie.
Kilka miesięcy temu zostało wydane postanowienie sądu o powołaniu biegłego, który miał sprawdzić wadliwe S sześćdziesiąt trzy A M G i wydać opinię na poczet postępowania sądowego.
W międzyczasie Szymon rozwiązał umowę leasingową, gdyż nie chciał płacić za samochód, którego nie dało się użytkować. W związku z rozwiązaniem umowy samochód trafił do siedziby importera przy ulicy Daimlera jeden w Warszawie, gdzie miał oczekiwać na badanie biegłego.
Wtedy właśnie okazało się, że na biegłego zupełnie przypadkowo został wyznaczony człowiek, który kilka miesięcy temu wykonywał na zlecenie Mercedesa opinię prywatną w sprawie naszego wadliwego S sześćdziesiąt trzy. Ja panu pokazuję, nie? Bo ja panu pokazuję je na...
Proszę wyłączyć, nie zezwalamy na nagrywanie.
Czyli mam rozumieć, że zupełnie przypadkowo spośród ponad tysiąca biegłych został wyznaczony ktoś, kto wcześniej bronił stanowiska Mercedesa? To tak jakbyś trafił szóstkę w totka. Co z tym zrobiłeś?
W pierwszym momencie faktycznie pomyślałem, że to przypadek, więc zadzwoniłem do pana rzeczoznawcy, bo było dla mnie oczywiste, że sam wyłączy się ze sprawy.
Halo?
Dzień dobry panu. Wie pan co, został pan wyznaczony, czy ma pan informację o wyznaczeniu w sprawie S sześćdziesiąt trzy A M G na biegłego sądowego?
Dzień dobry.
Ma pan już taką informację?
Tak? Mam.
Dostał pan, rozumiem. A, pa, zamierz, a zamierza się pan wyłączyć z tego postępowania, czy, czy nie?
A kim pan jest? Kim pan jest?
No ja jestem, ja jestem, proszę pana, leasingobiorcą pojazdu. Chciałem zapytać, czy pan będzie się wyłączał w związku z tym, że pan dla Mercedesa robił opinię.
Nie.
No ale pan...
Co, jakie to ma znaczenie, że robiłem dla Mercedesa?
No, że jest pan stronniczy, że jest pan stronniczy potencjalnie.
Klient jak klient. Nie. Nie. Proszę pana, yy, pan nie jest dla mnie stroną i ja nie będę panu udzielał żadnych informacji.
Właśnie, proszę pana, jestem, nie. Właśnie jestem stroną. Nie, proszę pana.
Pan jest stroną dla sądu.
Nie, ja jestem, proszę pana, stroną postępowania.
Natomiast y, ja jestem powołany przez sąd, a nie przez pana.
Proszę pana, mam w ręce, y, mam w ręce y, dokument z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego roku, y, czyli postanowienie sądu, zgodnie z którym na podstawie artykułu trzysta dziesięć K P C ma pan przeprowadzić dowód z opinii biegłego, a ja mam w tym przeprowadzeniu tego dowodu uczestniczyć.
Tak.
Oględziny pojazdu mają się u, u, odbyć udzia- przy udziale stron, a ja jestem stroną postępowania, bo jestem inicjatorem tego postępowania. Jeżeli istnieje obawa co do tego, że biegły może być stronniczy, to on się powinien wyłączyć. No i moje pytanie jest, czy pan się zamierza wyłączyć w związku z tym, że dla Mercedesa pan wcześniej robił opinię prywatną. Prawo polskie cywilne przewiduje taką sytuację i nakazuje się wyłączyć, więc ja pana pytam, czy, czy pan się wyłączy?
Nie, ja nie, nie wyłączam się z tego i nie mam zamiaru.
Oczywiście taka sytuacja stanowi przesłankę do wyłączenia biegłego. Od razu napisaliśmy więc stosowny wniosek, do którego sąd dość szybko się przychylił. Ma pan już z tego sądu informację, kiedy czynności?
Nie wiem.
Jak w ogóle to, jak to pan...
Nie, nie, yy, zmieniony biegły jest.
Aha, zmieniony biegły.
Także ja, ja nic tam nie będę robił.
Rozumiem.
Czyli można powiedzieć, że gdyby biegły opiniujący poprzednio dla Mercedesa nie został odsunięty, to pomimo oczywistej wady sprawa byłaby z góry przegrana. Bo przecież pan rzeczoznawca, który wcześniej miał styczność z pojazdem, musiałby zaprzeczyć sam sobie.
Wtedy właśnie, widząc te kolejne zbiegi okoliczności, zaczęliśmy obawiać się, że Mercedes, nie mając już wpływu na obrót sprawy, będzie w inny sposób próbował wykazać, że samochód jest sprawny, próbując go na przykład po kryjomu naprawić.
Dlatego postanowiliśmy, że udamy się do Warszawy i sprawdzimy, czy pojazd znajduje się na miejscu, które Mercedes-Benz Polska wykazał sądowi jako miejsce oczekiwania na badanie.
Sytuacja, którą zastaliśmy w Warszawie, mocno nas zaniepokoiła. Przypomnijmy, pracownicy Mercedes-Benz nie chcieli pokazać nam auta, co więcej, nie chcieli pokazać go przybyłej na miejsce policji, a pan kierownik stwierdził wprost, że samochodu na miejscu nie ma.
Samochodu u nas nie ma.
Jednocześnie, zgodnie z odpowiedzią, którą Mercedes-Benz udzielił sądowi, S sześćdziesiąt trzy A M G powinno znajdować się w siedzibie importera, dokładnie na parkingu pracowniczym P H jeden.
Powzięliśmy więc poważne obawy, czy Mercedes-Benz Polska nie dopuścił się aby przestępstwa z artykułu dwieście siedemdziesiąt jeden Kodeksu Karnego, to jest poświadczenia nieprawdy co do miejsca przechowywania pojazdu. I dlatego zgłosiliśmy podejrzenie popełnienia takiego przestępstwa przez importera.
Nasze podejrzenia wynikały z tego, że Mercedes-Benz w zasadzie nie miał powodu nie pokazywać nam samochodu, który i tak ma się stać przedmiotem badania przez biegłego z naszym udziałem. Chyba że samochód został na przykład wysłany na naprawę do Niemiec i w siedzibie importera w Warszawie po prostu go nie ma.
Tymczasem mamy też wiedzę, że wadliwość pojazdów S sześćdziesiąt trzy A M G z okresu produkcji, z którego pochodzi nasz egzemplarz, jest dla Mercedesa coraz większym problemem nagłaśnianym w kolejnych krajach.
Вот это расстояние меньше, чем вот это.
Ну, это наш заказ наряд. Дайте я посмотрю.
Ничего себе. Серьезная вибрация. Я уже просто вижу комментарии.
Ну, дичь дикая, как бы.
Откуда идет вибрация и почему она идет, непонятно.
Dotarliśmy do materiału rosyjskich prawników przedstawiającego analogiczne do naszych problemy z wibracjami modelu S sześćdziesiąt trzy A M G.
Ничего себе. Серьезная вибрация. Я думал, что не такая большая. И что же они так все машины, получается, такие вибрируют так?
W sprawie toczącej się przed moskiewskim sądem biegły orzekł, że pojawiające się wibracje są wynikiem wady konstrukcyjnej pojazdu. Zobaczcie koniecznie ten materiał.
W następnych odcinkach będziemy wracać do sprawy z Rosji, bo oczywiście nawiązaliśmy kontakt z kancelarią prowadzącą tą sprawę.
To już wszystko na dziś. Udostępniajcie ten film, zostawcie łapki w górę. Pamiętajcie, że możecie również napisać do nas na adres kontakt małpa problemy mercedes kropka p l. Piszcie we wszystkich sprawach, w których firma Mercedes nie realizuje Waszych uprawnień gwarancyjnych.
W wyniku dużej liczby Waszych zgłoszeń dotyczących problemów gwarancyjnych w Mercedes-Benz powstała też strona internetowa w w w kropka problemy mercedes kropka p l, gdzie będziecie mogli nie tylko zapoznać się ze szczegółami prezentowanej przez nas sprawy, ale przede wszystkim zgłosić i opisać swoje problemy z pojazdami i obsługą serwisową firmy Mercedes-Benz.
Już niedługo kolejny materiał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!